Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM.
Dzień dobry Państwu, audycja Charyzmaty Starości, w której szukamy dobrych praktyk dialogu międzypokoleniowego, ale to także audycja, w której szukamy charyzmatów starości, jak słyszeli Państwo zapewne w poprzedniej audycji razem z księdzem Jakubem odczytywaliśmy na nowo ten dokument, który mówił o tym, aby traktować osoby starsze z należytym poszanowaniem, z należytą godnością. I tak jak Państwu od czasu do czasu przypominam, są w Warszawie miejsca, gdzie w jakiś szczególny sposób uwrażliwiamy na to, aby traktować osoby starsze, osoby w podeszłym wieku w sposób należyty, taki, jaki naprawdę zasługują. I tak w tej audycji spotykamy takich ludzi, wyruszamy w miasto, czasami oni do nas przychodzą i spotykamy takich ludzi, dla których ważny jest ten dialog międzypokoleniowy, ważne jest to starsze pokolenie. I tak też dziś będzie. Do nas przyjechały panie ze stowarzyszenia, dla których osoby starsze, osoby w podeszłym wieku, seniorzy są bardzo ważni. To, co dzisiaj wyjątkowego w tej audycji nastąpi, to to, że nie zatrzymamy się na dialogu międzypokoleniowym, ale na dialogu wewnątrzpokoleniowym. I te działania niejako zainicjowały przedstawicielki Stowarzyszenia Mali Bracia Ubogich. Razem ze mną w studiu Radia Warszawa jest dyrektor do spraw projektów i promocji Stowarzyszenia Mali Bracia Ubogich, pani Joanna Mielczarek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie jest pani sama, jest pani z panią Katarzyną Tadeusiak-Jeznach, współkoordynatorką projektu, o którym za chwilę słów kilka powiemy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, ten projekt dotyczy dialogu międzypokoleniowego, chyba nie, dialogu wewnątrzpokoleniowego. Co to jest za projekt, pani Joanno?
Dokładnie, wewnątrzpokoleniowego. Wszystkie nasze działania, które do tej pory robiliśmy od 10 lat, właściwie skupiają się na takich działaniach, skupiały się na takich działaniach międzypokoleniowych. A tym razem postanowiłyśmy z Katarzyną pójść krok dalej i wymyśleć takie działanie, w którym jeszcze aktywni, sprawni, mobilni, chętni do działania seniorzy mogą pomagać, wspierać radą osoby od nich trochę słabsze, w trudności, w kryzysie, służyć swoim czasem.
<laughs> Tak.
Katarzyna?
No, przede wszystkim służyć obywatelską pomocą w swoim środowisku.
Tak.
Stąd też nazwa naszego projektu Zapytaj Seniora – Obywatelska pomoc w środowisku osób starszych. Także myślę, że to tak jakby była pierwsza nasza myśl, to tak jakby aktywizacja obywatelska seniorów.
Tak, ale od razu nie powstały takie górnolotne, że tak powiem, <laughs> określenia, dlatego że w ogóle najlepiej, jeżeli projekty i działania rodzą się z potrzeby i w naszym przypadku też tak było. Stowarzyszenie Mali Bracia Ubogich zajmuje się wspieraniem osamotnionych osób starszych i między innymi również w różnorakich sytuacjach kryzysowych. I zdarzały nam się przypadki, kiedy osoby do nas się zgłaszające bądź zgłaszane przez innych miały już na tyle tą sytuację trudną, zapętloną, że wydawało nam się, że gdybyśmy przyszli albo zostali powiadomieni na dużo bądź trochę wcześniej, moglibyśmy dużo więcej zdziałać. I gdzieś tam we mnie właśnie krążyła cały czas taka myśl, że musimy zrobić takie działanie, którym będziemy mogli w pewnym sensie monitorować to, co się dzieje u naszych sąsiadów. No i spotkałyśmy się z Katarzyną.
Tak, i ten pomysł na to, żeby właśnie skorzystać z pomocy seniorów w tym odnalezieniu osób, które potrzebują pomocy, potrzebują wsparcia. I to bardzo różnego wsparcia. To tak jakby ta niezaradność życiowa czy choroba, to jest bardzo szerokie spektrum trudności, problemów, jakie są związane ze starszym wiekiem. Myślę, że to oczywiście też mogliby robić młodzi ludzie, natomiast myśmy wyszły z założenia, że osoby starsze dobrze znają swoje środowisko i te osoby starsze potrafią wyśledzić, stąd też taki mamy
Umowny <laughs> kod.
umowny tytuł, umownie nazywamy nasz projekt detektywistycznym, bo nasi wolontariusze mają znaleźć w swoim środowisku tych ludzi, którzy już przestali funkcjonować, gdzieś znikli z tego świata seniorów, gdzieś siedzą w domu, są sami, nie dają sobie rady, no ale my musimy do nich dotrzeć, znaleźć tych ludzi.
Tak jak mówimy, zniknęli z pola widzenia. Widzieliśmy ich siedzących na ławce zawsze, jak wracaliśmy z pracy, czy spotkaliśmy się w tym samym sklepie, czy też widzieliśmy tą panią, nie wiem, w oknie wyczekującą, natomiast teraz jej nie zauważamy. I chodziło o wzbudzenie takiej szczególnej w sobie atencji, wrażliwości właśnie na tego rodzaju sytuacje.